Choć mamy już kalendarzową wiosnę, to śnieg i mróz, który jest w Polsce, nie pozwala na wodowanie jachtów. Co w tym czasie robią żeglarze i miłośnicy sportów wodnych? Piotr Popowski, zapraszam na magazyn żeglarski. W tym programie dwie części relacji z największych targów wodnych, Wiatr i Woda. W tym programie magazynu żeglarskiego będzie również wyprawa dookoła Ziemi Sputnika II. Dla tych, którzy kochają wakeboarding, będzie wyciąg, będzie deska, ale zamiast wody będzie śnieg. Ten odcinek magazynu żeglarskiego zaczniemy jednak od niesamowitej akcji w samochodzie, który był pod wodą. Piotr Popowski, zaczynamy! Chodzenie po zamarzniętym jeziorze może być niebezpieczne. Wjechać skuterem na zamarznięty lód tym bardziej niesie ryzyko. A co może się stać, gdy wjedziemy na lód samochodem? O tym już teraz.
Otrzymaliśmy zgłoszenie, że na jeziorze Niegocin pod samochodem osobowym zarwał się lód. Zobaczyłem mężczyznę siedzącego za kierownicą oraz pasażerkę. Ostatkiem już, tak powiem, sił próbowali zaczerpnąć powietrze z bąbla, który utworzył się w tym tonącym samochodzie.
Każda osoba, która walczy o życie, powietrze się w płucach kończy i to już jest jedna wielka panika naprawdę po trupach na powierzchnię, czyli po tym ratowniku, nieważne czy on nam chce pomóc, czy nie, oby cokolwiek, żeby tylko móc się wydostać na powierzchnię. Tutaj właśnie, no niestety ratownik musi być na to przygotowany, że taka osoba może nie współpracować. Trzeba czasem obezwładnić w jakiś tam sposób, a jak najszybciej po prostu, żeby tą osobę wydobyć na powierzchnię. Jak samochód jest w fazie tonięcia, czyli woda wtacza się do samochodu, otwarcie drzwi praktycznie jest niemożliwe. Jest taki napór ciśnienia, że drzwi nawet w dwie osoby jest bardzo ciężko otworzyć. Najtrudniejsze w przeprowadzaniu takich akcji jest chyba to, że nie wiemy, jak zachowa się poszkodowany. Samochód można otworzyć, można wybić szybę, tak? Tutaj akurat nie ma z tym jakiegoś większego problemu. Natomiast czy poszkodowany będzie współpracował, bo może dojść do sytuacji, że zerwie mi automat z ust, wtedy ja też muszę sam zareagować. Mam drugi automat, który mogę jemu podać, muszę zabezpieczyć, żeby on sobie spokojnie oddychał i go wtedy będę mógł wyciągnąć na powierzchnię.
W trakcie takich zdarzeń raczej staramy się jak najszybciej otworzyć drzwi. Jeśli jest to niemożliwe, wybijamy szybę. Nie chcemy narażać, żeby poszkodowany miał świadomość, że jest w środku, jest ratownik za drzwiami i nic nie robi.
Wydarzyło się dzisiaj rzecz niespotykana na Mazurach pod tytułem to, że lód się zarwał pod samochodem, który prowadziłem. Wpadliśmy do wody.
W mojej sytuacji ja byłem odpowiedzialny za wyciągnięcie kierowcy. Kierowca współpracował ze mną, więc nie było problemu. Otworzyliśmy drzwi wspólnie, on mi też pomógł od środka, ja od zewnątrz. Otworzyliśmy drzwi, współpracował, nie szamotał się, więc bez problemu można było go wydobyć na powierzchnię.
Kiedy nalewa się woda i wiem, że za chwilę zabraknie mi tlenu, kiedy czuję, że ściska mnie woda ze wszystkich stron, no jest to, budzi się we mnie strach, z drugiej strony rośnie poziom adrenaliny w organizmie i mimo wszystko mam wrażenie, że jestem dużo bardziej świadoma niż normalnie, w sensie mam poczucie kryzysowej sytuacji i tak jakby cały mój wysiłek skupiał się na tym, co zrobić i jak się zachować tak, żeby wyjść z tego cało. Samo uczucie mimo wszystko nie jest fajne, jak ta woda się podnosi i robi się ten taki moment pomiędzy powietrzem a wodą. Nie do końca wiadomo, czy jeszcze tą głowę podnieść do góry, czy schować ją pod wodę. Z drugiej strony jest się wypychanym przez ciśnienie pod sufit. Proces myślowy był następujący. Ponieważ miałam maskę, wiedziałam, że muszę ją opluć, wewnętrzne szybki, oblać wodą, żeby mi nie zaparowały, założyć na głowę, wziąć butlę ucieczkową do ręki, zaczekać, aż tak naprawdę ta woda się naleje, spróbować uciec. To znaczy wiedziałam, że jeżeli nie będzie można otworzyć drzwi, to że powinnam postarać się otworzyć okno i szybę. Jeśli to się nie uda, to wiedziałam, że ratownicy po prostu tą szybę wybiją.
Jeżdżąc po jeziorze samochodem, myślę, że podejmując takie ryzyko, każdy powinien być przygotowany na to, żeby coś takiego może się wydarzyć. My akurat mieliśmy to ze sobą z racji tego, że komfort, posiadanie takich rzeczy jak maski, ewentualnie butle ucieczkowe daje nam ten komfort, że możemy się bawić w takie rzeczy, przy okazji dbając o bezpieczeństwo, tak? No bo też wiadomo, żeby otworzyć drzwi, to musi się ciśnienie wyrównać, a żeby się ciśnienie wyrównało, to musi się woda wlać do środka, tak? I zawsze jest ten krótki okres czasu, że trzeba wziąć te 2-3 oddechy pod wodą.
Najtrudniejsze w ogóle w tym wszystkim to jest czas, ponieważ różne samochody różnie toną. Niektóre samochody unoszą się bardzo długo na powierzchni wody, niektóre toną bardzo szybko, dlatego dotarcie do miejsca zdarzenia ma kluczowe znaczenie. Dodatkowo jeszcze zabezpieczenie ratowników, tak? Czyli cały czas mówimy o tym, że martwy ratownik to nie ratownik, więc my też musimy działać z głową. Jest to trudna sytuacja, ponieważ pod takim samochodem, pod którym załamał się lód, lód może być dalej, może się załamywać pod nami, może być w miarę stały. Musimy założyć sobie punkty zaczepienia, czy to do poduszkowca, czy gdzieś wkręcić śruby lodowe, żebyśmy też byli na uwięzi. Gdyby ten samochód zaczął się staczać, gdyby coś się zadziało, że musimy się oddalić od tego przerębla, żebyśmy mogli tam bezpiecznie wrócić po prostu. Odpukać dzisiaj wszystko zakończyło się szczęśliwie, było wszystko, że tak powiem, dopięte na ostatni guzik. Całe zabezpieczenie ratowników na górze, zabezpieczenie pod wodą, wszystko poszło pomyślnie.
Pod koniec lutego oczy całej wodniackiej Polski zwrócone były na targi Wiatr i Woda. W halach Expo wszyscy miłośnicy spędzania wolnego czasu nad wodą mogli zobaczyć to, czego dusza zapragnie.
Pierwsze targi Wiatr i Woda odbyły się w Zegrzu, w takim małym klubowym baraku, w takiej malutkiej salce, gdzie były rozłożone łóżka polowe z pojedynczymi kabestanami. Wystawcy wyglądali jak ci, co handlowali na stadionie dziesięciolecia. Wszystko wyglądało siermiężnie. Stał przed tymi targami jeden kajak, a myśmy się zastanawiali, jakie to będzie żeglarstwo w Polsce za 20 lat. I dziś, co mnie na tych targach najbardziej dziwi, to to, ile myśmy dokonali w ciągu tych 25 edycji. Mamy jedną z największych imprez wystawienniczych w tej części Europy. Mamy targi, na które przychodzi około 40 tysięcy ludzi. Jest 411 wystawców z 10 państw. Jesteśmy się liczącą firmą wystawienniczą w Europie. Co więcej, chyba dobrze reprezentujemy polski przemysł jachtowy, który jest jednym z największych przemysłów jachtowych w Europie.
Od 10 lat organizujemy je w Warszawie w nowoczesnym centrum targowym, które pozwoliło na to, że mogliśmy rozwinąć jej skalę, że mogły tutaj przyjeżdżać olbrzymie jachty luksusowe. One tutaj przyjeżdżają całymi konwojami w nocy, co budzi czasami sensację tych, którzy spać nie mogą w Warszawie. I targi mają bardzo szeroką formułę. To są targi sportów wodnych i rekreacji, czyli oczywiście żeglarstwo, które Jest najbardziej takim oczywistym tematem, jest tutaj bardzo szeroko reprezentowane.
Świetna francuska stocznia przywiozła do Polski absolutnie nowość. To znaczy, że ceni polski rynek i warto tę łódkę zobaczyć. Co charakteryzuje ten jacht? To bardzo nowoczesny kształt, prosta stewa dziobowa, doskonała płaska rufa, dwa koła sterowe, świetny design wnętrza. Jest to jacht o kształcie łódki sportowej, ale jest to jacht turystyczny, dający z całą pewnością wielką frajdę z szybkiego żeglowania i duży komfort spędzania czasu wolnego wewnątrz jachtu.
Jesteśmy dumni w tym roku, że udało nam się sprowadzić premierowy model światowy Dufour 410 Grand Large do Polski. Po premierach w Paryżu, w Düsseldorfie, czas na Warszawę. To jest trzeci egzemplarz na świecie. Taki przykład obecnie panujących trendów w designie, w konstrukcji jachtowej.
Kolejną organizacją żeglarską, która wstała po przedsięwzięcie, była fso polonez, National Sailing Sports Association.
Naprawdę perełka, jacht luksusowo wyposażony, wspaniale zachowuje się na wodzie.
Zapraszamy do przedstawiciela International Sailing Sports Association, Ernesta Konstantin Piotr.
No my jako żeglarze, mistrzowie świata jesteśmy w stanie to docenić i polecić klientom. Także jacht jest naszpikowany oczywiście najnowszymi zdobyczami techniki, kabestany elektryczne, otwierająca się tylna rampa do wypoczynku dla nurków, wnętrze doskonale wyposażone w mahoniu z różnego rodzaju schowkami, przesuwanymi pufami.
Który to bardzo powoli się bardzo często wszyscy wiedzą, a to dzięki sponsorom, firmie Decathlon, dzięki Związku Samochód, dzięki firmie Swiss Life, dzięki firmie Fantomix. Mam tutaj zaszczyt zaprosić kolegę z Fantomixa.
Sam układ w ogóle pokładu jest bardzo prosty, czytelny nawet dla laika. No i nowoczesne urządzenia nawigacyjne, absolutny top.
Targi Wiatr i Woda to nie tylko żaglówki. Także miłośnicy sprzętu pływającego napędzanego silnikami znajdują tu co roku wiele ciekawych nowości.
Coraz popularniejsza branża motorowodna, motorówek, bo łatwiej zdobyć uprawnienia, łatwiej zdobyć umiejętności prowadzenia motorówki, bo właściwie każdy kierowca samochodu te umiejętności posiada i niewiele różni się to od prowadzenia małej motorówki, od prowadzenia samochodu osobowego.
Po raz trzeci wręczyliśmy nagrodę Polski Jacht Roku. Jacht Roku w Polsce, inaczej Polish Boat of the Year. Cóż to za nagroda? To nagroda za najlepszy jacht, który jest dostępny na polskim rynku. Wczoraj jedną z nagród dostała Nautica, najmniejsza z serii Nautic, którą wyprodukowała stocznia Delphia Yacht Co. z Olecka. Ta łódka jest mała, niezwykle zgrabna i niezwykle precyzyjnie zrobiona.
W tym roku stocznia jachtowa Delphia Yachts dostała nagrodę Jacht Roku w kategorii łodzie wypornościowe za swój najnowszy produkt, łódź Delphia Nautica MC. Jest to łódź innowacyjna ze względu na swój wygląd, na stosunek jakości do ceny, na przemyślane rozwiązania, które oferuje swoim użytkownikom. Delphia Nautica MC przeznaczona jest dla maksymalnej załogi sześcioosobowej.
Zwyczajowo jest to kupowany jacht przez jedną rodzinę, której zależy na niezależności, na komforcie użytkowania. Wykończenie wnętrza jest laminatowo-drewniane. Standardowo jednostka jest wewnątrz bardzo przestronna, przejrzysta i sprawia gabarytowo bardzo przyjemne wrażenie przez swoje nasłonecznienie.
Miłośnicy spędzania wolnego czasu nad wodą nie muszą wsiadać do luksusowych łodzi czy ścigać się w regatowych sparingach. Niektórym wystarczy krzesełko na brzegu i dobra wędka.
Wędkarstwo jest bardzo popularnym hobby, no i też sportem w Polsce, w związku z tym to również jest rodzaj czy grupa wystawców, którzy tutaj są obecni na tych targach.
Teraz krótka przerwa, a za chwilę druga część relacji z targów Wiatr i Woda. Witam po przerwie, przed nami druga część relacji z targów Wiatr i Woda.
Kolejną nagrodę dostała ponownie firma Dobre Jachty, to była łódka Mary Fisher. Taki mały cruiser, bardzo zgrabny, na którym możemy pływać turystycznie, ale możemy świetnie łowić ryby, nurkować, czyli może być to zaplecze dla grupy nurków. Ciekawe jest to, że Mary Fisher to taka seria łódek budowana od wielu, wielu lat. Konstruktorem tego najnowszego Mary Fishera 755 jest Jacek Centkowski, wybitny polski konstruktor, notabene dostał nagrodę konstruktora roku, a zbudowała stocznia Jeanneau w Ostródzie.
Na targach nie może zabraknąć firm, które oferują sprzęt żeglarski. Jeden z największych dystrybutorów, oprócz sprzętu na jachty i motorówki, postanowił pokazać nowość.
Nowością w tym roku jest narta slalomowa Rogue. Jest to narta, która charakteryzuje się przede wszystkim lekkością, trwałością wykonania ze względu na karbonowy rdzeń, a dodatkowo można ją ustawiać wedle własnych życzeń za pomocą stateczników.
A ponieważ narciarz wodny potrzebuje napędu, nie zabrakło i łódki, która poniesie go w dal.
Łódka Axis wyposażona jest dodatkowo w specjalną płytę do robienia idealnej fali dla wakeboardzisty, co jest bardzo ważne przy wykonywaniu trików oraz akrobacji. Łódka posiada 182-litrowy zbiornik paliwa, rozpędza się do 90 km na godzinę, posiada tempomat, regulowane siedzenia, podświetlenie, dodatkową płytę do siedzenia z tyłu, szerokie bakisty, mnóstwo schowków, także nie będziemy narzekać na brak miejsca. Dodatkowo w zestawie znajduje się wieżyczka wyposażona w 4 głośniki, pod siedzeniem pilota znajduje się subwoofer. Do wieżyczki dodatkowo można dokupić lusterko o kącie widzenia 140 stopni, co naprawdę daje dużą widoczność narciarza.
Na targach Wiatr i Woda znalazł się także spacerowy jacht elektryczny Joyboat, sterowany intuicyjnie za pomocą joysticka. Nowoczesna linia kadłuba łączy w sobie najlepsze cechy katamaranu z ergonomią jednostki jednokadłubowej. Na siedmiocalowym ekranie mamy pełną wizualizację pracy silników i ich mocy. Na bieżąco aktualizowany jest poziom zużycia energii oraz pozostały czas żeglugi. Komputer podaje dane o aktualnym kursie i prędkości. Producent oferuje aplikację umożliwiającą zdalne sterowanie jachtem za pomocą smartfona.
Na targach mamy sprzęt i mamy ofertę właściwie dla każdego. To nie są targi, gdzie przychodzą wyłącznie żeglarze z uprawnieniami, wyszkoleni, pasjonaci tego sportu, regatowcy, sportowcy. To są targi dla każdego, kto lubi wodę, kto lubi spędzać czas nad wodą. Tutaj możemy znaleźć i dmuchany materac, i kajak, i małą łódkę wiosłową. I oczywiście łódki z żaglem, odkryto pokładowe, małe łódki, którymi można sobie ćwiczyć i każdy zupełny ignorant może wsiąść na taką łódkę i popróbować tego. Aż oczywiście do super specjalistycznych łódek regatowych czy luksusowych jachtów. Targi się rozwijają. Zaczynaliśmy 25 lat temu od kilku wystawców i paru łódek. To nie koniec rozwoju tych targów. Kolejnym olbrzymim impulsem do tego, by ta impreza się rozwijała, przede wszystkim jeżeli chodzi o frekwencję ludzi, którzy przyjdą na targi, popularyzowania sportów żeglarskich i sportów wodnych jest krok, który właściwie można powiedzieć już uczyniliśmy, bo podpisaliśmy list intencyjny. W przyszłym roku targi Wiatr i Woda na Stadionie Narodowym. Stadion Narodowy będzie znakomitym miejscem, żeby przyjąć dwa razy więcej ludzi, być właściwą oprawą dla takich produktów.
Do niedawna, gdy kończył się sezon letni, cierpliwie czekali do wiosny. Ale teraz, gdy doskwiera tęsknota, postanowili postawić wyciąg i śmigają po śniegu.
Jak wielu wakeboarderów nie mogę się już doczekać lata, dlatego przyjeżdżam tutaj do Wakehouse'u i jeżdżę na snowboardzie za wyciągiem. Ten oto sport można po polsku nazwać bardzo ładnie. Jest to śnieżny wyciąg. Brzmi to całkiem śmiesznie, gorzej po angielsku, ale snowcable niestety będzie musiało się przyjąć. I na obiekcie rozstawiona jest piękna rurka, to jest ta sama rurka, którą katowaliśmy całe lato. Nic więcej nie zostało przyniesione, usypaliśmy dwie hopki. Mamy fajny stolik, który na co dzień służy do kiełbasek, więc jak na spontaniczną sobotę to wszystko pięknie zorganizowane.
Jazda na wodzie wymaga innego sprzętu zupełnie. Ten sprzęt jest, deski są bardziej szerokie, idą płynniej po wodzie. Tutaj mamy inną podstawę do jeżdżenia, jest to śnieg, czasami twardy, więc względy bezpieczeństwa są tutaj dosyć obostrzone. Jak się nauczyć jazdy na snowcablingu? Najlepiej, jeśli byśmy posiadali podstawowe umiejętności jazdy z górki. Wtedy łatwiej jest nam od razu przystąpić do jazdy po śniegu. Tutaj jeździmy po płaskim, bardzo łatwo można złapać przednią czy tylną krawędź i wywrotki są niezbyt przyjemne. Aczkolwiek na małej prędkości jesteśmy w stanie się nauczyć w ciągu 2 dni, jednego, dwóch dni jeździć na czymś takim, o ile zaistnieje to w naszej rzeczywistości sportowej.
Sputnik 2 zwiedził już wiele niesamowitych akwenów. Teraz przed nim wyprawa życia. Jak dobrać załogę i jak przetrwać w trudnych warunkach? O tym wszystkim opowie kapitan Mateusz Stodulski.
Przygotowując się do rejsu dookoła świata, który odbędzie się w roku 2014, począwszy od roku 2010 organizujemy miesięczne rejsy jachtem Sputnik i Sputnik 2, które mają nas przygotować do naszej dużej wyprawy. Rejs trwał 4 tygodnie, płynęliśmy w pięcioosobowej załodze. Udało nam się przebyć 1896 mil morskich. Do celu dotarliśmy po niecałych 2 tygodniach. Zwiedziliśmy północną Finlandię, Laponię, odwiedziliśmy Świętego Mikołaja i sprawdziliśmy przygotowanie nowego jachtu do rejsu. Dla mnie jako dla kapitana jachtu Sputnik 2 w tym rejsie najciekawsze były długie etapy, prawie tygodniowe, w trakcie których mogliśmy sprawdzić zgranie się załogi i jej zachowanie w trudnych warunkach. Najtrudniejsza była żegluga w Szkierach, bardzo wymagający akwen najeżony skałami podwodnymi rafami, gdzie jeden błąd może kosztować życie załogi. Po drodze odwiedziliśmy Wyspy Alandzkie, na których znajduje się wspaniały statek Muzeum Pommern. Oprócz tego ciekawostką jest to, że od Wysp Alandzkich zaczyna się zupełnie inny Bałtyk. Zasolenie jest dużo mniejsze, kolor wody jest zupełnie inny. W zasadzie jest to zbiornik słodkowodny. Hello Santa! How are you? Hi. Thanks, I'm fine. Cel wyprawy został osiągnięty w momencie, kiedy dostarczyliśmy listy od kamieńskich dzieci do Świętego Mikołaja. W tym roku w czerwcu wybieramy się w kolejny miesięczny rejs po Bałtyku, tym razem zawitamy do Petersburga. Jako kapitan przede wszystkim muszę przygotować materiały na rejs, muszę przygotować mapy, muszę przygotować locje, muszę zmierzyć długość trasy, muszę obliczyć zapasy jedzenia, zapasy wody, zapasy paliwa, które będą nam potrzebne na taki rejs.
W tym roku płyniemy ponownie w pięcioosobowej załodze. Będą w niej również nowe osoby, które do tej pory nie płynęły z nami w długim miesięcznym rejsie i chcielibyśmy, żeby każdy z członków Sputnik Team mógł wziąć udział w tym rejsie. W tym celu musimy się sprawdzić w rejsach na Bałtyku.
Podczas rejsu Sputnikiem dookoła Ziemi chcemy pokazać, że świat można opłynąć nie tylko na wyczynowym jachcie regatowym za 1 000 000 euro, ale można to również tego dokonać na jachcie za 30 tysięcy złotych, który jest dostępny tak naprawdę dla wszystkich żeglarzy. Problemem w aprowizacji jachtu są jego niewielkie rozmiary. Tak naprawdę trzeba zadbać o to, żeby to, co zabieramy w rejs, było wielofunkcyjne, zabierało mało miejsca i wytrzymało długi, czteroletni rejs. Chcemy pokazać przyjemniejszą część żeglarstwa. Zawsze uważałem, że w jachtingu najciekawszy jest porting, czyli to, dokąd płyniemy i co możemy tam zobaczyć.
Mimo kalendarzowej wiosny, aura sprawiła, że ten odcinek magazynu żeglarskiego w scenerii zimowej. Mam nadzieję, że ten następny będzie już iście wiosenny. Piotr Popowski, do zobaczenia.